Hej, z tej strony mister Filipas. I dzisiaj chciałbym pogadać o czymś bardzo ważnym, co ostatnio zaistniało na scenie Counter-Strike'a Global Offensive. Cóż, zapewne wiele z Was odczuło dużą zmianę w swoich rangach. Przyczyną tego jest zmiana systemu rankingowego. I na wstępie bym chciał obalić kilka rzeczy, które dużo osób sobie niepoprawnie utwierdziło co do tego właśnie nowego zjawiska. Po pierwsze, Valve ostatnimi czasy bardzo zwraca uwagę na opinię na temat swoich gier, głównie mam na myśli C S G O albo Dota dwa. Tak w skrócie mówiąc, Valve miało, albo właściwie ma i może mieć zamiar zrobić takie rangi, jak było to rok temu, czyli od samego początku C S G O do momentu E S L jeden Katowice dwa tysiące piętnaście. Gdyż to właśnie wtedy zaczęło się to, że wszyscy z łatwością wbijali nowe rangi, a sprzedać konto Silver jeden można było już po tamtym czasie sprzedać drożej nawet niż Globala. Serio. Mimo że rozmowy na temat tych stety albo niestety szybko wbijalnych rang ucichły, ale gdy już jest ten temat poruszany, to od razu pojawia się mnóstwo ludzi, którzy w cudzysłowie mówiąc, by bardzo na pewno pomogli Valve to natychmiast poprawić ten system na lepszy. Co tutaj dużo mówić. Ogólnie panuje zdanie, że Valve chce umieścić najwięcej graczy w randze Gold Nova cztery albo Master Guardiana jeden, czyli potocznie mówiąc <laughs> pierwszego kałacha, czy jakkolwiek to inni mówią. Oczywiście jest to pół prawdą i pół kłamstwem, gdyż podczas przyglądania się tego zjawiska i analizowaniu go poprzez wypowiedzi najróżniejszych graczy, czy również moich znajomych na temat tego, że spadli z rang po jednym meczu, czy po ileś tam. Na moim przykładzie mówiąc, trzymałem się w randze Master Guardian Light, grając z kumplami na orzełkach, radziłem sobie bardzo dobrze. Po wprowadzeniu tego nowego systemu w pierwszym dniu spadłem do M G dwa i do Master Guardian jeden potem. Na moim Smurf koncie miałem rangę Gold Nova dwa, przed wyjściem tego nowego systemu miałem Gold Nova cztery, a po wyjściu tego nowego systemu spadłem również podobnie co na moim głównym koncie do niższych rang. W tym momencie na moim Smurf koncie posiadam znowu Golda drugiego. Myślę, że Valve, chcąc wreszcie mocno poprawić grę, to znaczy, aby każdy miał jeszcze większą satysfakcję ze swojej rangi, na którą wcześniej Valve, po prostu nie oszukujmy się, miał wylane. Wbijanie rang zostało o wiele bardziej utrudnione, ponieważ nawet na Smurf koncie, na którym posiadam takowo Golda drugiego, jest również ciężko wbijać rangę na moim main koncie, bo jest akurat tak, że gram na Smurfie z statami trzydzieści do sześciu i jestem ewidentnie pierwszy w tabeli przez cały mecz, a i tak awansu nie dostaję na po około takich pięciu meczach czy czymś takim. E, już nie chcę mówić, jak ciężko musi być na wyższych rangach z takim wbiciem rangi, bo to jest, myślę, że oczywiste. I moim zdaniem Valve powinno na nowy rok wprowadzić taką ankietę dla graczy, którzy mają po x spędzonych godzin w grze możliwość oddania głosu, czy powinien być system, reset system rang i był zatem wprowadzony nowy system rankingowy.
który byłby poniżej pod ankietą opisany. E, czy, czy to jest dobre rozwiązanie? Napiszcie swoje zdanie w komentarzu, albo dajcie swoje sugestie, które byście chętnie zobaczyli w C S G O. Jeżeli filmik wam się spodobał, miło by było, jakbyście zostawili lajka pod filmem i zostawili suba, ponieważ daje mi to informację, że tego typu filmiki wam się podobają i co byście chcieli jeszcze u mnie zobaczyć. Dobra, ja jestem mister Filipas, dzięki wielkie za oglądanie i trzymajcie się do następnego odcinka. Cześć!